I kolejna część, kolejna fajna zabawa z panelem FX, czyli Layer Effects, efekty warstwy. Mam utworzony taki zaokrąglony prostokąt, prawda, obiekt, kształt, rectangle rounded, prawda, i przechodzimy do Bevel Emboss, czyli ogólnie płaskorzeźba, prawda, muszę zaznaczyć obiekt. Mamy cztery opcje, ja może tak użyję Radius, prawda, aby było widać efekt. Jest to po prostu, no ogólnie mówiąc, płaskorzeźba. Coś na kształt efektu 3D, ale może nie do końca. Proszę bardzo, większy efekt, prawda? I mamy cztery opcje od góry. Inner, czyli wewnątrz. Widać, że cała jakby kolorystyka, tworzenie efektu odbyło się wewnątrz mojego kształtu. Dalej outer, czyli na zewnątrz. Mój kształt jest nienaruszony, popatrzcie, a powstał fajny cień i fajne rozświetlenie. Czy można tą kolorystykę zmienić? Pewnie, że tak. Screen, highlight. Jest to odpowiedzialne właśnie za jasne elementy. I zrobimy sobie z białego ładną, ładną czerwień. No, niepotrzebnie tutaj skasowałem. Proszę bardzo. I mamy rozświetlenie. Oczywiście może nie jako screen, a jako, zobaczmy, może nie soft light, a normal. Może być intensywność, prawda? Krycie. Intensywny efekt, albo tylko delikatnie, prawda? Ja to zostawię. No i shadow, czyli cień, czyli to jest tutaj opcja odpowiedzialna właśnie za ciemne elementy, za jakby tworzenie przez te dwa kolory, czy też może highlight i shadow, tworzymy właśnie efekt emboss, bevel emboss, prawda? I 75 jest bazowo ustawione też, można sobie manipulować. Oczywiście mogę wyłączyć kolor tutaj highlight, przepraszam, 0 i mam przy pomocy bevel emboss, opcja outer na zewnątrz, stworzony cień, prawda? Dalej direction, prawda? I znowu mamy to samo, elewacja 45, wiemy, o co chodzi już, prawda? Azymut 135, tym kółeczkiem znowu tutaj, tym punktem, ten cień, proszę bardzo, będę przemieszczał. Funkcjonuje to bardzo podobnie jak 3D. Jeżeli na podobnej zasadzie, ale efekt jest inny, bo nie chodzi tu o światło, a właśnie w tym przypadku o shadow, o cień. Jeżeli ten punkcik biały jest całkiem na krawędzi tego obszaru okrągłego, to jest to bardzo intensywne prawda? I no, maksymalnie jakby odsunięte, prawda, w tym momencie na zewnątrz. Natomiast jeżeli będę zbliżał do środka, to oczywiście ten cień jakby się chowa pod obiekt, w tym przypadku oczywiście. No i też jego intensywność, popatrzcie, o, proszę bardzo. Jego intensywność jest zdecydowanie mniejsza. Oczywiście to możemy regulować tutaj, prawda, shadow, opacity, też jego intensywność będzie duży albo mały, prawda, to jest też oczywista sprawa, ale samo to jego umieszczanie to nie jest taki typowy cień, prawda, jak tutaj outer shadow i inner shadow. To jest troszeczkę inna zasada, ale też, jak widać, można to wykorzystać. Wrócimy do takiego ustawienia, jak było. Wrócimy tu multiply do białego koloru i 75 to jest tak bazowo ustawione mniej więcej. Popatrzmy, multiply, czarny kolor to też jest tak bazowo jako multiply, a biały jest ustawiony bazowo jako screen. O, tak to jest bazowo ustawione. Fajnie, oczywiście precyzyjnie możemy sobie wpisywać wartości. Kolejna rzecz to jest emboss, czyli po prostu takie, no, jest to wytłoczenie, popatrzcie. Jest to połączenie jakby dwóch poprzednich elementów. Czyli mamy wytłoczenie krawędzi plus poświatę na zewnątrz plus cień na zewnątrz, prawda? No i pillow, czyli jest to troszeczkę odwrotność w tym momencie. Odwrotność, bo parametry zmieniłem. <laughs> Dobrze. Pillow, poduszka, prawda? No, może nie tak do końca, ale efekt troszeczkę odmienny od pozostałych. Zwiększając go, popatrzmy, zwiększamy go, tworzy się swego rodzaju wyżłobienie. No tutaj tego tak nie widać. Pokażę Wam to dokładnie za chwileczkę na konkretnym przykładzie. Będziemy dalej pracować nad moją ramką do zdjęcia i tam będzie to bardzo dobrze widać. No więc dobrze, kolejna rzecz jeszcze oczywiście mamy też profile. Mamy profile, gotowe profile, na przykład do opcji inner. Do każdej z tych opcji można użyć tych profili. Kanciato, zaokrąglony, prawda? Bardzo podobne profile jak przy 3D, chyba nawet takie same, jak tak patrzę, to chyba nawet to samo, prawda? I oczywiście tu jest jeszcze dodatkowa opcja, oprócz tego, że mogę usunąć profil, to jest opcja invert, czyli odwrotność. Proszę bardzo, prawda? Odwrotność tego profilu. Dobrze. No i oczywiście też, proszę bardzo, mogę go sobie tutaj, tak jak i przy opcjach 3D, modyfikować dowolnie, tworzyć własne profile, jak mi tam to wszystko oczywiście pasuje. Ok, usunę ten profil. Taki no, dość fajny efekt, skoro jest to kształt, to troszeczkę no, single radius, tak, single radius, zrobimy to corner, zrobimy inny, zrobimy tego typu corner, proszę bardzo. Dodam, no jeszcze będę mówił też o tym oczywiście outline.
Tak dość solidnie i nie outside, a inside. I proszę bardzo, taki dosyć fajny efekt. No, ten efekt jest tutaj dla mnie troszeczkę zbyt intensywny. Tak? Multiply. Teraz musimy zmniejszyć teraz, tak, to zaciemnienie troszeczkę, 65. Screen, oczywiście tu będzie mniej, bo na dole jest mocno rozświetlone. O, proszę bardzo. Bardzo fajny efekt, Scale with Object. Gotowe. No i to, co mówiłem, konkretny przykład, prawda? Dalsza moja praca nad rameczką. Z kontrolem klikam ikonkę ramki, zawężę ją. Select, Grow Shrink. Edytuję, kręcę kółkiem myszki i no, tu zbliżę widok, przepraszam bardzo. I teraz dalej będę. Chodzi mi o to, aby o właśnie zrobić coś takiego. Może więcej troszeczkę. Ctrl 0 oddalę teraz widok, popatrzmy. Jeszcze 32, 30, 35. Wydaje mi się, że będzie ok. Fajnie, apply. Nowa warstwa. Tworzę nową warstwę i wypełnię to. Właściwie kolor jest dowolny, bo efekt, który chcę wykonać, to jest właśnie pillow. Wyfrezowanie, jakby wytłoczenie w elemencie. Prawda? Użyję tej opcji. Więc kolor jest dowolny, no niech będzie sobie o tam taki ciemnoczerwony, żeby to było dość, dość wyraźnie widać. I na tej nowej warstwie oczywiście to zaznaczenie, klik ładnie, Ctrl D, zdejmuję zaznaczenie, wypełniam. V, narzędzie Move Tool, zbliżę narożnik, to zawsze w takich sytuacjach najlepiej widać, prawda, jak to wygląda na narożniku, jak to wygląda na dalszych liniach prostych. I przechodzimy do FX, Bevel, Emboss, tak, już widać, prawda, opcja Pillow, już widać pewne zagłębienia obok tego elementu powstały. Jeszcze zbliżę widok. O. Wobec tego pogłębimy ten efekt. Pogłębimy go. Tak, i tutaj troszeczkę zmienię tę opcję. Nie 75, popatrzmy, zmniejszę do około 50, fajnie. I tutaj też do około 50. I Fill Opacity 0. Tak, zamykam. Ctrl 0. Proszę bardzo, może kliknę obok, żeby zdjąć zaznaczenie. Proszę bardzo, wytłoczenie utworzone na mojej rameczce. Coraz bardziej bogata, tak? Oczywiście nie chcę przesadzać, bo to w pewnym momencie można przedobrzyć sprawę. Ale oczywiście mam kolejny element dzięki panelowi efekty warstw, Layer Effects, prawda? Dodany do mojej kompozycji, do mojej ramki, którą tutaj wykonuję do tego zdjęcia. Jak najbardziej mogę tu oczywiście jeszcze na koniec pokażę, wyedytować i może nie, przepraszam, źle robię, <laughs> nie muszę edytować, tylko jeżeli jest to efekt zbyt intensywny, zbliżę troszeczkę widok, tak, o właśnie, żeby to było widać.
W ten sposób. Po prostu zaznaczamy warstwę i całą tą warstwę i krycie, o właśnie, prawda? Można sobie jeszcze delikatny taki frezik, mocniejszy, mocniejszy. Ja to ustawię gdzieś tak na około 80%. Tak, kliknę obok. To jest dla mnie Ctrl 0. Tak jest, to jest dla mnie zadowalający efekt. Oczywiście zapraszam do kolejnych filmików. Dalej uczymy się programu Affinity Photo.